Witam wszystkich serdecznie. Dziś do filmu zaprosiłem Janka. Mamy na tapecie kombajn Vector. Janek, ja tym kombajnem jeździłem u Mateo na pokazach. Wiesz co? Był troszeczkę inny ten wyświetlacz.
Od roku produkcyjnego Vectora 220 została taka drobna rzecz zmieniona, która tak naprawdę nie jest drobna, bo to jest cały terminal operatora. Jest to nowszy terminal, jak widać jest troszkę lepsza rozdzielczość, troszkę inaczej poukładane są poszczególne ekrany. Mi się wydaje, że jest bardziej intuicyjny, co zaraz na pewno zobaczymy. Tutaj akurat włączyłeś pierwszy ekran, czyli to jest ekran, nazwijmy to transportowy, w którym masz dostęp do głównych zegarów, czyli prędkości, tutaj obrotów silnika, temperatur.
Czyli tutaj, mając widok na ten ekran, możemy poruszać się po drodze i tutaj mamy wszystkie podstawowe wskazania.
Tak, jak w samochodzie.
Tutaj nie mamy żadnych wskazań dotyczących omłotu.
Nie. Jedyne co to na dole widać drobny napis pszenica jara, to jest to, że system jest ustawiony na koszenie właśnie pszenicy, aczkolwiek nad tym możemy zauważyć też zmianę, którą pewnie zauważyłeś, jak kosiłeś u Mateo, że jest tutaj wbudowane radio już w terminalu.
Dokładnie. Radio mamy tutaj. Tutaj mamy wolną przestrzeń na jakieś tam CB.
Na przykład CB.
Dokładnie.
Jeżeli ktoś by chciał jakieś CB zamontować, wiadomo, podczas pracy to CB jest bardzo ważne, żeby komunikować się chociażby podczas wysypu z wózkiem, który odbiera materiał. Co jeszcze tak naprawdę, może przejdźmy na następny teraz ekran, który jest ekranem stricte, który interesuje operatora, bo to jest ekran, który widzimy tak naprawdę podczas koszenia.
Dokładnie. Tutaj mamy wskazanie paliwa, bo to jest bardzo ważne dla operatora. Mamy też wskazania, ile litrów na hektar i na godzinę spalamy w danej chwili. Czyli na bieżąco operator jest informowany, jakie spalanie w kombajnie występuje. Janek, co dalej tutaj mamy?
Dalej mamy tak, mamy oczywiście kilometry, z jakimi się poruszamy, też temperatury zarówno w układzie napędowym, jak i w układzie hydrostatycznym.
Janek, to są czujniki strat?
Tak, tutaj jakbyś na przykład nacisnął jeden z nich, to on teraz się wyłącza i włączając go po raz drugi, kalibrujesz ten czujnik, czyli od tego momentu jesteś zadowolony, co się dzieje za kombajnem na zasadzie, robisz tą operację, którą zrobiłeś i masz widok, jak widać, podziałka jest na samym środku, czy strat jest więcej, czy mniej. Ale i tak czy siak musisz wyjść zobaczyć, co się dzieje, no bo każdy operator powinien sprawdzać, co się dzieje za kombajnem, no bo nie ukrywajmy, najważniejszą jakby w omłocie jest maszyna oczywiście, ale operator też musi mieć swoją wiedzę i wiedzieć, jak ustawić tą maszynę.
No wiadomo, że rolnik musi być zadowolony z efektywności pracy kombajnu. Janek, idźmy dalej.
Dokładnie.
Tutaj mamy bardzo dużo wskazań.
To są główny ekran od temperatur, od napięcia, od procentowego obciążenia silnika, od Tak naprawdę wszystkie informacje numeryczne na temat kombajnu.
Wiesz co, ja oglądałem filmik u Ediego. Ten kombajn przemówił.
Temperatura oleju układu hydrostatycznego poniżej normy.
Tak, ma taką możliwość. Ten kombajn już nie tylko nowa 330 w ofercie firmy Korbanek, ale również Vector 425 właśnie z tym terminalem już mówi po polsku.
Uszkodzenie czujnika. Temperatura oleju układu hydrostatycznego poniżej normy. Wyładunek jest uruchomiony. Usterka automatycznego sterowania. Rozłącz napęd wyładunku ziarna. Wyładunek został wyłączony.
Janek, pozwoliłem sobie przełączyć już kolejny widok. Mamy jakieś kody błędów. Powiedz mi, operator może sam tutaj kody błędów sobie sczytywać?
Tak naprawdę operator w tych kombajnach może prawie wszystko, gdyż tutaj jeżeli masz dziennik zdarzeń, czyli jak widać możesz kliknąć na poszczególne zdarzenie, co się działo, możemy losowo powybierać sobie. Tutaj akurat jest anteny GSM, gdyż firma Rostselmash właśnie pracuje nad systemem informacyjnym, który miałby przekazywać do gospodarstwa, na przykład do komputera właściciela, co się dzieje w danym momencie z kombajnem.
Tak.
Niżej może któryś inny numer błędu znaleźć taki, który nie ma 255.
Okej.
Na przykład tutaj niezadziałanie automatycznego wyłączenia napędu, czyli na przykład jeżeli byśmy chcieli włączyć napęd, wyładunek podczas kiedy kombajn jest zgaszony. I też jest informacja.
Okej, czyli wszystkie parametry nam się pokazują bardzo fajnie.
Czujniki, nie czujniki, cokolwiek się dzieje, który czujnik w którym miejscu, jest opis, jest numer błędu, czyli w tym momencie, jak wiadomo, z maszyną zawsze może się coś stać. Jeżeli mamy dostęp do tego, co się z nią dzieje, możemy szybko przeciwdziałać dalszym uszkodzeniom, także możemy poinformować serwis, z czym serwis ma do nas przyjechać, co w trakcie żniw jest bardzo ważne, bo skraca nam czas serwisowy danego kombajnu, więc zyskujemy czas na omłot, a jak wiadomo, jeden dzień opóźnienia żniwa może się kończyć nawet tygodniem, jeżeli przyjdą opady, więc tutaj czas jest jak najważniejszy.
Tak jak powiedziałeś, fajne jest to, że mamy książkę serwisową, możemy sobie sczytać kod błędu, nie czekamy już na ten serwis, działamy na bieżąco.
No jeżeli to jest prosta usterka, tak naprawdę jakiś czujnik, no to przeważnie mamy taki czujnik w zapasie. Wychodzimy, podmieniamy czujnik na prostą wpinkę i jedziemy dalej.
Dokładnie. Sam ten kombajn jest bardzo prosty, mało pasków. Jeżeli serwis nie musi przyjechać do tego kombajnu, zaoszczędzamy koszty. Nie musimy podpiąć komputera.
Ja wspomniałem o czasie. Dziękuję Ci bardzo, że zauważyłeś to, że także, no nie ukrywajmy, każdy przyjazd serwisu wiąże się z jakimś kosztem. No i tutaj, jak dobrze zauważyłeś, no ten koszt nam jeden odchodzi.
Bo samo podpięcie komputera i tak dalej, no już zaoszczędza nam ten czas, no ale koszty są wiadomo bardzo ważne dla rolnictwa.
No czasami jest tak, że po prostu jakiś drobny, mały błąd, który możemy w ciągu 3-4 minut naprawić, blokuje nam pracę kombajnu, co też no, nie, kosztuje przyjazd z serwisu, a i kosztuje czas, który spędził kombajn nie pracując, a kombajn ma na siebie zarabiać, bo od tego jest ta maszyna.
Dokładnie. Idźmy do headeru. Janek, jakie są tutaj możliwości szerokości tych headerów, które są dostępne?
W przypadku kombajnu Vector 425 mamy dostępne dwie wielkości headerów, header 5-metrowy, jak i 6-metrowy.
Wiesz co, ja też w tym filmie u Ediego, który oglądałem, Edi wypowiedział się, że woli mniejszy header.
Miałem 6,5 metra i powiem tak, że 6,5 metra jest fajnie, bo szeroko, ale jak jest leżące zboże, żyto, to chociaż, że będziemy jechać nawet kilometr na godzinę, potrafi złapać dużą masę. Jest ciężej po prostu, ciężej się kosi. Im szerszy header, tym więcej tej masy naraz może złapać i zapchać może na przykład ślimak. Dlatego wolę węższy, trochę szybciej pojechać. Lepiej się, mi się wydaje, że to się lepiej po prostu będzie zbierać, wiesz?
Może dzięki temu szybciej się poruszać, ale ma większą kontrolę nad tym, co się dzieje.
Jak dla mnie header jest wyborem operatora, wyborem właściciela gospodarstwa, bo on wie, na jakich polach pracuje. Jeżeli mamy kliny, mamy ciężkie jakieś kawałki terenu, to jak najbardziej 5-metrowy się według mnie lepiej sprawdzi, bo łatwiej jest nawracać, łatwiej nim manewrować. Jeżeli mamy duże tereny, duże połacie, no to tutaj szóstka da nam większe jakby możliwości, no bo za jednym przejazdem, co piąty przejazd można powiedzieć, że mamy darmowy.
Powiedz mi, przystawka do kukurydzy jest tutaj dedykowana 6-5 rzędowa.
I tutaj dla mnie tak samo jest, jak to jest z headerem. Jeżeli klient sieje siewnikiem sześciorzędowym, przeważnie wybiera przystawkę sześciorzędową. Aczkolwiek też widzimy, że często jest tak, że ze względu na koszty, ze względu na coś, mniejsza przystawka pięciorzędowa daje sobie tutaj jak najbardziej radę.
Jak już tak rozmawiamy o tych filmach, to jeszcze podczas gdy nagrywałem testy tego Vectora u Mateo, on chwalił sobie tą przystawkę Capello.
Jeśli chodzi o to, jak to pole wygląda, bo to moim zdaniem jest rewelacja.
No właśnie to.
No i samo korzystanie z niej jest bardzo przyjemne. Tutaj też miałem okazję zobaczyć jej serwisowanie na podwórku. Też mi się to mega spodobało.
Powiedz mi, miał tutaj powody do tego, żeby ją aż tak zachwalać?
No z tego co kojarzę, u Mateo była przystawka sześciorzędowa, składana hydraulicznie. No to przede wszystkim pierwszy powód, Jeżeli by robił usługi, no to jakiekolwiek transporty, odchodzi mu odkładanie przystawki na wózek transportowy. Druga rzecz, jak już od lat wiemy, Capello wyrobiło sobie, można powiedzieć, pewną pozycję na rynku polskim jako przystawki trwałe, niezawodne. Też przystawki lekkie, dzięki temu tutaj może pracować taka przystawka spokojnie z sześciorzędowa, spokojnie z wektorem.
Powiedz mi, ona jest lekka tylko dlatego, że ma te plastikowe elementy, czy jeszcze jakieś aspekty wpływają na to, że ona jest lekka? Bo tam są zamknięte przekładnie.
Zamknięte przekładnie, są ogólnie konstrukcja chociażby składania jest rozwiązana za pomocą dwóch dużych siłowników, nie ma dodatkowych metali. Co jeszcze? No, słowo lekka, ona jest lżejsza od przystawek konkurencyjnych, ale należy pamiętać, że w mokrym roku nawet te 100, 200, 300 kilo nacisku na przednią oś no, robi różnicę, czy zatoniemy, czy nie.
Tak, tym bardziej, że ta przystawka ona jest wysunięta bardzo daleko od przedniej osi kombajnu. Jak już jesteśmy przy tej kukurydzy, to ja Cię chciałem zapytać, czy tylko kombajny Vector mają hydropulsatory?
Tak naprawdę kombajny rostselmash wszystkie od Vectora w górę, patrząc mocowo, czyli Acros, RSM, Torum, są wyposażone w hydropulsatory. Tak jak już wszyscy wiedzą, jest to po prostu ruchoma podłoga w zbiorniku na ziarno, którą możemy załączyć podczas wyładunku, żeby materiał lepiej osypał się do żmijki wyładowczej.
Dziękuję Ci, Janek, za to miłe przedstawienie tego kombajnu. Dziękujemy Państwu, prosimy o łapkę w górę, subskrypcję. Do zobaczenia.